Cześć wszystkim! Oto nasze top 5 hoteli w Alanyi. Zaczynajmy! Numer 5. Labranda Alantur Resort. Labranda Alantur Resort to hotel all-inclusive nad morzem z pięknymi ogrodami i prywatną plażą. Numer 4. Grand Captain. Grand Captain wyróżnia się eleganckim wystrojem, prywatną plażą i szeroką gamą atrakcji dla całej rodziny. Numer 3. Diamond Hill Resort. Diamond Hill Resort Hotel oferuje eleganckie pokoje, wspaniałe widoki na morze i liczne udogodnienia. Numer 2. Sun Prime Sea Lounge Hotel. To wyśmienity hotel dla dorosłych z luksusowym spa i pięknymi widokami na Morze Śródziemne. Numer 1. Kaila Beach. Luksusowy hotel z przestronnymi pokojami, wyśmienitym zapleczem rekreacyjnym oraz licznymi udogodnieniami.